Kłaniamy się pięknie, trener Predrag Krunić, Łukasz Pszczółkowski. Jestem tutaj, żeby pomóc Państwu w zadawaniu pytań naszemu nowemu trenerowi, trenerowi, który wczoraj rozpoczął pracę z Anwilem Włocławek, wczoraj wieczornym treningiem, dziś poprowadził poranny trening i prosto po tym treningu staję przed Państwem, żeby odpowiedzieć na Państwa pytania. Nie wiem, czy trener chciałby się też krótko przedstawić? Coach, could you, would you like to introduce yourself? Very shortly.
Hello, everybody. First, <laughs> it's good, good to, to, to see you. I'm not first time here in uh, in uh, in uh, Włocławek. Uh, a couple times we played with uh, my ex teams, and uh, my name is Krunić Predrag. I uh, was long time in Germany in the different teams, and uh, I'm happy now that uh, I start to work here in this in this team. Situation is not perfect, but we, we will try to do our best that we, we make we make better improvement in next days, next weeks.
Ja myślę, że wszyscy zrozumieliśmy. Trener przywitał się i przywitał się, jak twierdził, już nie po raz pierwszy tutaj w Hali Mistrzów. My o tym doskonale też pamiętamy, że grał ze swoimi niemieckimi drużynami tutaj w Hali Mistrzów. Sytuacja, jak to trener określił, nie jest idealna. Sytuacja Anwilu oczywiście, ale trener jest tutaj po to, żeby spróbować ją naprawić. Witam Państwa serdecznie i w imieniu trenera proszę o pytania.
Jak długo trener zastanawiał się nad przyjęciem tej propozycji i co przeważyło? Jakie argumenty?
Coach, how long have you been thinking about making this decision about signing contract with Anwil?
It was really, really fast. It was not, uh, not, uh, it didn't take the, too, too long, because uh, uh, Anwil is in a club with tradition in Poland, and uh, like I said before, I, I, I was here and I and I saw in the, in the city, in the club and everything, and uh, it's a couple of days it was this communication between us, but it was uh, short because I think it was not too much time to, to talk too much because of situation and because of uh, next game.
W sytuacji Anwilu i w sytuacji tej, że zbliża się kolejny mecz, to nie było zbyt dużo czasu na rozmyślania, ale nie tylko dlatego trener decyzję podjął bardzo szybko. E, całe rozmowy trwały dosłownie kilka dni. E, trener znał Anwil, zna miasto, zna klub, e, także decyzja do podjęcia nie była, nie była tak decyzją, e, nie wymagało tyle czasu na przemyślenia, żeby, żeby zajmować go więcej.
Dostał trener jakieś zadanie, zostało mu postawione, jakiś cel?
Coach got any goal in this season?
You always have goals, and uh, before you start in, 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 in the in the season, and just uh, you make our goals and, and you try to, to do your best. And sometimes you can change your goals during the season. If everything go good, you look at for better goals. If it doesn't look so great, you can same to change a little bit your goals. My, my goal in this moment is first that, uh, that we make more stability in, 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 uh, our team, because of situation, because of not so great start, because, uh, that we that the team, uh, uh, lost four, four games, and, uh, that's something first what we have to do, that's, uh, to make more stability in the team. It's our first, first goal, and, uh, to thinking about first next about next game. And in this situation we have to go step by step, because, uh, like I said, first, uh, we have to think about ourselves in our team, that we that we play better, that we make, uh, uh, that we play better like team, and of course we have to think to, to win some games.
Zarówno Państwo, jak i my wszyscy zawsze przed sezonem stawiamy sobie jakieś cele i, i to jest naturalnym odruchem człowieka, że później stara się te cele realizować, natomiast w trakcie sezonu e, sportowego czasem te cele się zmieniają i trzeba je rzeczywiście weryfikować. Jeśli sezon idzie lepiej niż się spodziewaliśmy, no to stawiamy sobie poprzeczkę wyżej. Jeśli sezon idzie e, gorzej, e, to te cele trzeba zweryfikować odrobinę, na odrobinę niższe. Celem pierwszym trenera Predraga Krunicia jest to, żeby przywrócić stabilność drużynie Anwilu. Cztery porażki to nie jest dobra sytuacja i e, musimy sobie najpierw postawić taki cel, żeby, żeby zacząć wygrywać, żeby poprawić stabilność, żeby poprawić e, wyniki drużyny, a później krok po kroku być może stawiać kolejne cele.
Jaka jest filozofia koszykówki trenera? Na co kładzie nacisk?
What is your philosophy of basketball?
First, it's always a philosophy that to win the games. <laughs> that's, uh, that's something what's important, especially in this situation. Of course, that, um, uh, it's uh, always a lot about the defense, that uh, one team has to play uh, best defense, but can't play, and uh, that's something what's always really important for, for me. Of course, that's uh, with good defense coming another good things, uh, especially that you like uh, the team you can uh, play fast, fast break, because after good defense you can play uh, fast break game. And of course that uh, when we talk about offense, that uh, uh, team has to uh, uh, has to play with, with control. That's, uh, that's mean that uh, exactly we, we know what we have to do in, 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 in our offense. And I think it's especially important now with this team and now in this situation that uh, we, uh, we have control in our, in our, uh, in our offense, and same that, uh, uh, through good defense that we can make, uh, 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 our game better.
Czyli podstawą tej filozofii jest, jest filozofia zwycięstwa. Najważniejsze są zwycięstwa i, i to jest to, co trener stawia na pierwszym miejscu. Jeśli chodzi natomiast o, o, o sprawy bardziej e, związane z technicznymi, z techniczną stroną e, występów drużyny Anwilu, no to oczywiście poprawa obrony. E, od defensywy wszystko się zaczyna, z defensywy zaczynają się e, szybkie ataki. Trener chciałby postawić na ten szybki atak i to właśnie e, najpierw musi, najpierw musi być sprawna obrona, żeby, żeby ten atak mógł funkcjonować. Natomiast w ataku trener chciałby, żeby poza tym e, szybkim atakiem był również atak rozsądny, pod kontrolą, e, z głową i na to też będzie zwracał uwagę.
Czy trener zastrzegł sobie możliwość podczas rozmów o kontrakcie, zastrzegł sobie możliwość, że będzie chciał dokonać jakichś zmian w drużynie i czy takie zmiany ewentualnie przez klub zostały mu obiecane? Nie wiem. Czy była taka zapowiedź?
Coach, have you talked to President about any changes in the roster? And are you planning on any changes in the roster?
No, in this moment we just uh, uh, want to, to want to be concentrate on team what we have, and uh, just uh, I start to work with the, with the players I, I, I have, and uh, it's my second day today and the second practice, and uh, we are focused on team what we have in this in this moment.
Co w takim razie z Brandonem Brownem?
Ja sobie pozwolę jeszcze króciutko przetłumaczyć. Pewnie wszyscy zrozumieliśmy, ale, ale trener przejął taką drużynę, jaką przejął. Z tą drużyną pracuje, pracuje z nią od dwóch dni. W tej chwili nie myśli o żadnych zmianach, podjął się takiej pracy i z tymi zawodnikami chce pracować.
Co w takim razie właśnie z Brandonem Brownem?
What about Brandon Brown? What's his future?
Brandon Brown is not in, in, in the team, and uh, he's out of the team, and just uh, I count on players that's there in the team.
Czy trener był,
Czyli trener pracuje z zawodnikami, których ma w drużynie. Brandon Brown jest zawodnikiem odsuniętym od drużyny, w związku z czym też trener nie zaprząta sobie głowy tym silnym skrzydłowym.
czy trener był w podobnej sytuacji, że przejmował w trakcie sezonu jakiś zespół? Jak mu poszło?
Coach, have you ever been in such a situation that you got the team during the season?
Uh, it's not uh, not uh, first uh, first time for me. I have one situation in Germany, but I would say it was same really difficult situation when I took that um, the first league team Bayreuth, and they, they was in a really bad situation. I took them seven or eight games before the end, in situation when they have to play five games away, and uh, we did all together a good job, and we, we, we in that moment we stayed in the league, and uh, we won three or four games, and that was uh, that was important. It's not new situation for me.
Nie jest to nowa sytuacja dla trenera. Podobnie było w Niemczech, kiedy przejmował drużynę Bejrutu pierwszoligową i, e, i również w trakcie sezonu drużyna miała duże kłopoty. Bilans wszyscy słyszeliśmy, które przed trenerem postawiono zadanie utrzymania tej drużyny. To się udało. E, także taka trudna sytuacja, jak trener nie ukrywa, że jest to trudna sytuacja, ale nie jest to żadna nowość.
Ale niektórzy trenerzy mają swoich ulubionych asystentów. Czy we Włocławku trener będzie współpracował z tymi asystentami, którzy są, czy, czy planuje jakieś zmiany?
Coach, are you planning any changes with uh, the roster of uh, your assistants, coaching assistants?
No. Coaching, short, simple answer. <laughs> Good coaches, team, and we, we start to work, and uh, they try to help me, and that we go everybody together from this situation. And that's always important, not only uh, that coaches, players, coaches, all team, fans, everybody that have same goal, that they have, uh, they have to put the maximum, that they, everybody has to do the best, the team can win the game, the team can go out from this not great situation.
Na początku odpowiedź była krótka, tak? Nie, nie planuje trener żadnych zmian w sztabie trenerskim, ale później usłyszeliśmy rozwinięcie, czyli, czyli ten sztab trenerski, który zastał trener we Włocławku, jest bardzo dobrym sztabem trenerskim i bardziej trenerowi zależy na tym, żeby wszystkich zjednoczyć, kibiców, trenerów, zawodników, postawić przed sobą jeden cel zwyciężania i, i, i nad tym celem się skupić właśnie taką wspólną pracą.
Czy w jakikolwiek sposób trener interesował się polską ligą i jak w związku z tym tą polską ligę ocenia, między innymi przepis o dwóch Polakach na parkiecie?
Have you ever been interested in Polish league and uh, what do you think about the rule that by the whole game they, there have to be uh, two Polish players still on the court?
Yeah, I'm follow last year so about uh, follow Polish Polish league, and I think uh, last year or last two years or last year I watched uh, uh, semi-final final games live. For example, last year I think I was uh, one time in Zielona Góra, I, one time I was in uh, Zgorzelec in Turów, watched the games, and uh, that's not, not, not only over T V, over T V of course, a lot of games, but I was in Poland to watch live, live games, and I'm uh, involved, I would say, in, in the in the rules and everything, and just uh, uh, of course that I didn't know that I worked in that time here, but it can help me because uh, you know it's always different when you watch a game over T V or you are directly in the gym and you can you can see, see everything. And I think that uh, uh, helped me that I can prepare better myself to, to go really uh, to go in the here in the, in to come in this situation to, to ready to, to work.
Czyli trener wspomniał o tym, że, że Polska Liga jest mu znana, interesował się wcześniej, pracując w Niemczech przeglądał, interesował się Polską Ligą. W zeszłym sezonie był nawet na półfinałach, był, e, oglądał między innymi mecze w Zgorzelcu, w Zielonej Górze na żywo, ponadto inne mecze w telewizji. To oczywiście było w czasach, kiedy jeszcze nie sądził, że będzie pracował w Polsce, natomiast no, dzisiaj okazuje się, że ta wiedza, którą, którą wtedy posiadł, na pewno się przyda. I czym innym jest oglądanie meczów w telewizji, czym innym jest na żywo, stąd właśnie fatygował się nawet do Polski, żeby te mecze oglądać.
A odnośnie tych dwóch koszykarzy polskich na parkiecie, jak trener ocenia ten przepis?
About this rule of, about uh, two Polish players on the court, that they all, by all the time, by all the game, there have to be two Polish players on the court. What do you think about this rule?
Oh, but that's, uh, that's a special rule, and uh, that's, that's help uh, to, to for, for Poli-, Polish player to have a, uh, to with playing time to, to, to make them uh, that uh, they, they have more experience, that they have to uh, react in uh, game situation better, and I think that's, that's good for the players and that's good for, for, for Polish league, and especially for, for young, young players, because you, you, you always try to find a, a quality, and uh, uh, it's always, I think, signal for everybody that they have to uh, uh, Work hard and more, especially with Polish players, because that's really important, because sometimes that make and sometimes that make difference between, between teams in the league.
Czyli początek pracy jest taki, że trener pozytyw-, pozytywnie ocenia e, ten przepis. E, zobaczymy, jak to będzie w trakcie sezonu. E, niemniej w tej chwili trenera opinia jest taka, że, że, że jest to przepis, który pozwala rozwijać się polskim zawodnikom, więc jest przepisem e, jak najbardziej sensownym i potrzebnym. W szczególności pozwala się rozwijać polskim zawodnikom, no bo kluby, e, szukając tych Polaków, muszą też sięgać po młodych, e, dawać szansę młodym, a ci młodzi muszą się e, wykazywać na tyle, żeby, żeby pokazać, że na tą szansę zasługują, w związku z czym jest to, jest to przepis jakby nie było potrzebny, bo pozwalający się rozwijać polskiej koszykówce.
Może, może ja zapytam, gdzie trener widzi w tej drużynie, którą teraz objął, największy potencjał, na których pozycjach i co z rozgrywającym, bo jest tutaj problem.
Mm-hmm. The question is about uh, the best size of Anwil, which position is best in your opinion, which players are the best in your opinion?
I rozgrywający, rozgrywający, co z rozgrywającym?
Albo The question is about uh, the good sides of this team, on which positions we've got the better, the best uh, players, which positions may be worse, and uh, and about point guards.
I rozgrywający, co z rozgrywającym?
A question about point guards, if you are satisfied about them.
Today was my second practice.
Mhm.
And for two practices you can uh, not to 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 see, uh, and I don't think it's uh, it's good to, to say who is the best player, who is the worst player, who is this or who is this, uh, especially because uh, I have to practice with them. That's, that's uh, uh, need time to, to see how somebody can react on, on the uh, what I ask from them, what I want from them in the, in offense, in defense, and everything. On what it uh, was good for me to see that they want to, uh, all that they want to practice hard, that they show that that they want to change situation, you know, that they want to uh, go out of this bad situation, that they want to win the games, and they want to, to practice hard. That's something that was really important for me to see in the last, last two days, on the first two, two practicing. And of course that uh, uh, in, in the next days, next weeks, uh, that I, I will have a better picture who, who uh, can help more or less for the, for the team. In just two days, it's, uh, it's difficult to, to say something about, about, about that. But uh, first thing that they have to fight, they have to do the best, and they have to uh, try to, to practice and to play with, with maximum, and uh, try to help the team that the team start to win the games.
Czyli trener oczywiście wspomniał o tym, że jest dopiero po dwóch treningach z drużyną Anwilu Włocławek. Bardzo trudno jest mu wystawiać teraz takie jednoznaczne oceny naszym zawodnikom. Tego, co jest pewien, to, to czego jemu zależy na, co on by oczekiwał od naszych zawodników. Oczekiwałby pasji, gry z pasją na, na treningach, w meczach, poświęcenia, oddania i pod tym kątem będzie obserwował tych zawodników, bo, bo tak naprawdę zawodników sprawia, sprawdza się dopiero w takiej bezpośredniej interakcji, dopiero wtedy można ich ocenić, a, a nie wcześniej za pośrednictwem jakichś meczów pewnie z D V D czy, czy z innych nośników. No, oczekiwania są i, i na pewno będą weryfikowane za jakiś czas, kiedy trener sprawdzi, jak ci zawodnicy się spisują.
Właśnie kiedy ta weryfikacja może nastąpić? Po ilu meczach, po ilu treningach?
After how many practices or after how many games can journalists ask you about the uh, counts, about the about the players, about the players who are worth to stay in uh, Włocławek or, or not?
I zmiany.
<laughs> that's uh, that's uh, uh, it's uh, we cannot talk on that direction. Of course, that we can say, okay, now after three practice, three days and six practice, I will tell you exactly who is good, who is not good.
Nie.
<laughs> That's not possible in in, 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 in sport.
Okej.
Of course, that we that I, I will. Uh, uh, it's always, you know, because we talk about team sport. We have a uh, twelve, thirteen, fourteen players, and it's, it's always important how they work together. You, you can have twelve excellent players, and like team, you, you cannot work really well. <clears throat> On the other side, you can have, uh, uh, some really good players and some players who can make good roles in the team, and you will have, you will play better than other team. And that's something what, uh, we will try to do, that, uh, players understand the role that they do maximum, and, uh, that we play as team. To talk in basketball about that, you know, who is good, who is bad, it's, it's difficult because it's team sport, and we, we will go in that direction.
Oczywiście nie mówmy, nie mówmy w ten sposób, że, że po trzech dniach i po sześciu meczach e, możemy ocenić, który zawodnik nadaje się do drużyny, a który się nie nadaje, bo w sporcie drużynowym nie o to chodzi i, i nie tak powinni być zawodnicy oceniani, bo przecież znamy e, przykłady, gdzie dwunastu zawodników znakomitych nie stworzyło drużyny i drużyna grała słabo, a, a, a inne przykłady, kiedy dwunastu zawodników e, przeciętnych e, tworzyło świetny kolektyw i, i wszystko świetnie funkcjonowało, więc w sporcie drużynowym nie tyle chodzi o indywidualne oceny e, zawodników i, i obarczanie ich winą za porażki czy, czy chwalenie za zwycięstwa. Zawsze wygrywa i przegrywa drużyna i, i trener wolałby oceniać drużynę, a nie indywidualnie zawodników.
Jakieś wspomnienia z tego poby- z pobytu we Włocławku?
Any memories from Włocławek? From your being in Włocławek in the past?
Good memories. It was good. I think I won all games here, but I, I was in my, my team.
Pamięta trener wynik? Jaki był?
Coach, do you remember the score?
Score was positive. <laughs> I don't know score, of course.
We remember eighty-four eighty-two for your team.
Yeah, and uh, good. It was good uh, here because it's not too much, nothing to do with uh, you win or you lose, lose game. It's always better to win the games, but uh, you know, some that's that's normal in this in, in this job that you win the games and lose the games. But it, it was uh, good, good time, good memories from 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 it was uh, maybe ten years ago. Or, yeah, yeah.
Or even more. Czyli te, czyli te wspomnienia są dobre, no bo wspomnienia wiążą się ze zwycięstwem, a tutaj ja dodam, że w drodze na tą konferencję rozmawialiśmy z trenerem o, o, o jego wizycie we Włocławku w dwa tysiące drugim roku z drużyną Telekom Bonn i, i grze w Pucharze Saporty, który właśnie e, trener raczył wspomnieć, że wygrał, ale wyniku nie pamięta, e, ale trener przypomina sobie również, że, że grał jeszcze raz tutaj we Włocławku. Musimy to e, sprawdzić dokładnie e, i się przekonamy, czy rzeczywiście tak było, i twierdzi, że, że tamta, tamta wizyta też była również e, też była wizytą zwycięską, w związku z czym te, te wspomnienia z Włocławka mogą być tylko dobre.
W Bundeslidze, zarówno w Bonn i Oldenburgu pracował pan przez kilka lat. Czy wyobraża pan sobie również dłuższą współpracę w Anwilu długofalową?
Uh, in both teams in Bundesliga you play, you worked longer time, yeah, and can you imagine that you can stay here in Włocławek also a longer period of time?
Um, I think it's always good when, when uh, of course, when the coaches stay, stay longer in, in the teams. You know, just it's uh, something. But uh, from my experience was, was good. For example, like you said, in, uh, in, in, in Bonn or in Oldenburg was a long, long time. I think in Bonn I was uh, seven years, in, uh, in Oldenburg was five years. It's always uh, good because you have kind of continuity. You have to a little bit put to play for a long time. To same when you make the selection of the players, you know, to, to work with them, to have a philosophy. And uh, it's always, that's my, my philosophy, to come and to, to, to work long as is possible on for both sides, happy from that. And uh, that's something I don't think in, in professional sport, sport today it's uh, not always good for coaches, because they, they, they cannot always stay Long how they how they, they want, but I think it's always a better situation for both sides when it's uh, continuity uh, in the in the in the team, same with the players, with the coaches. That's always, I think, positive and better better for, for, for both sides, and that's uh, better to to make uh, better results and to be more uh, to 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 win more more games or to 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 be successful not only in uh, three months, four months, it's more more seasons.
Czyli taką sytuację zawsze można sobie wyobrazić, zwłaszcza, zwłaszcza że trener jest zwolennikiem takiej e, filozofii właśnie, żeby pozostawać w jednym miejscu na dłużej. Jeśli się pracuje w jednym miejscu przez kilka lat, łatwiej jest e, tą swoją filozofię wdrażać i, e, i dobierać do niej, do niej odpowiednio e, zawodników. Tak było rzeczywiście w obydwu niemieckich drużynach. W jednej siedem lat, w drugiej pięć lat. E, To sprzyjało, to sprzyjało pracy. Niemniej no wszystko, o, o wszystkim decydują wyniki. Współczesne czasy i współczesny sport jest dość brutalny dla trenerów i, e, i mimo że życzyliby sobie pracować dłużej w jednym miejscu, to różnie to bywa, no ale może niewykluczone, że tak będzie we Włocławku.
Nie mówię o naszym, ale również polscy prezesi są brutalni dla trenerów.
Nie ma takich cierpliwych działaczy.
To może, może jeszcze zapytam, chociaż trener jest krótko, to jest oczywiste, ale czy możemy się spodziewać zmian w pierwszej piątce w stosunku do ostatniego meczu na Polpharmę? No pewnie ciężko powiedzieć, ale może już coś trener powie.
Would you like to change anything in starting five? Uh, means between the last starting five in the last game and next game starting five?
Oh, after two practices, I still didn't make decision who will be starter or who will, uh, you know, just we try to make preparation that we like team looking good, that we are strong in, in, in game, that we come strong in, in next, next game. That's our, our goal. On to vote uh, starting five, who will start or not to start, you know, that's uh, uh, it's too, too early for me to, to, to say something about that. And just uh, uh, I don't think it's the main, the main thing for, for us who will start the game. I think it's the main thing for us that we should, that we like team, that we play better in both directions, in defense and offense, and that we play more, more together. What, what I see that uh, maybe was not perfect last four games.
Czyli nie to jest najważniejsze, kto, kto wybiegnie w pierwszej piątce dla trenera, natomiast najważniejsze jest to, żeby, żeby scalić drużynę. Trener zauważył, że być może to właśnie było tym, co szwankowało do tej pory w dotychczasowych czterech meczach, że drużyna nie była za bardzo ze sobą, za bardzo scalona i nad tym chciałby trener popracować, nad tym się skupić przed pierwszym meczem, a nie na rozmyślaniu i już planowaniu po dwóch treningach pierwszej piątki na Polpharmę.